Koleżanki i koledzy, chcemy was serdecznie powitać na dzisiejszej pikiecie.
Przede wszystkim Forum Związków Zawodowych i koleżanki i koledzy z OPZZ-u.
Krzyczeć na sprzeciw dla gigantycznej korupcji rządów europejskich i rządu polskiego z bankami światowymi.
Dzisiaj spotykamy się tutaj w Dniu Europejskiej Solidarności Związkowej, w Dniu Ogólnoeuropejskiego Protestu przeciwko temu, co wyprawiają rządy europejskie, temu, co wyprawia Unia, temu, jak przeciwko temu, żeby na nas, na ludzi pracy nie zwalano skutków kryzysu.
Parlamentarzystów SLD. SLD jest i będzie z wami, będzie ze związkami zawodowymi, będzie z ludźmi pracy.
Wiemy dobrze o tym, że służba cywilna dostała kilkuset złotowe podwyżki. My niestety z tego pańskiego stołu nie zebraliśmy nawet okruchu.
Koledzy, 2 miliony bezrobotnych w naszym kraju, 2 miliony wyjechało za granicę. To są statystyki oficjalne rządu. My uważamy, że 4 miliony młodej inteligencji wspiera PKB krajów Unii Europejskiej, bo w naszym kraju nie mają miejsca, nie mają pracy.